Często spotykanym problemem podczas pracy z danymi są nieidealne nazwy zmiennych. Problem ten pojawia się szczególnie wtedy, gdy dane zostały zaimportowane z innych systemów albo kiedy nazwy były generowane automatycznie. Takie nazwy zmiennych mogą zawierać znaki specjalne, być zbyt długie, niespójne albo po prostu mało czytelne. W takich sytuacjach warto skorzystać z procedury Zastąp nazwy dostępnej w P S IMAGO Pro. Dzięki niej możemy uporządkować nazwy, nadać im prefiksy, sufiksy, skrócić, zamienić fragmenty tekstu, a nawet całkowicie je zanonimizować. Do naszego przykładu wykorzystamy zbiór, w którym nazwy zmiennych zostały dość chaotycznie przygotowane. Widzimy tu między innymi nazwy zmiennych, które są zapisane dużymi literami, małymi literami, a czasami jedna nazwa jest zapisana i dużymi, i małymi literami. Pojawiają się również nazwy zmiennych z polskimi znakami diakrytycznymi. Niektóre zmienne mają również znaki specjalne, które nie są w tym przypadku potrzebne. Występują również nazwy question, które można skrócić. Już na pierwszy rzut oka widać, że takie nazwy nie są ani spójne, ani wygodne do późniejszych analiz. Naszym celem będzie ich uporządkowanie za pomocą procedury Zastąp nazwy. Przejdźmy do menu Predictive Solutions i wybierzmy kolejno dane i zastąp nazwy. Otwiera się okno dialogowe, w którym po lewej stronie mamy listę wszystkich zmiennych w zbiorze danych, a po prawej pole zmienne do przekształcenia. Poniżej znajduje się część najważniejsza, w której możemy wybrać typ przekształcenia. To właśnie tutaj decydujemy, co chcemy zrobić z nazwami. Dostępne są trzy typy przekształceń. Anonimizuj przytnij. Ta opcja pozwala skrócić zbyt długie nazwy, podając, ile znaków ma zostać zachowanych lub całkowicie je zanonimizować. Na przykład zamienić na dowolną wprowadzoną nazwę. Ta opcja może być szczególnie przydatna, gdy pracujemy na danych wrażliwych i chcemy ukryć oryginalne nazwy zmiennych. Połącz zastąp. Tutaj możemy dodać prefiks i sufiks dla zmiennych, a także zamienić fragmenty tekstu w nazwach. Na przykład zapis variable zamienić na pytanie. Używając tej funkcji możemy podać dokładny ciąg znaków do zastąpienia lub użyć wyrażeń regularnych. Konwertuj. Ten typ służy do czyszczenia i standaryzacji. Możemy usuwać znaki specjalne, zmienić wielkość liter, zamienić polskie znaki diakrytyczne na standardowe. Dodatkowo dostępne są opcje pozwalające przetłumaczyć nazwy zmiennych, które są wynikiem agregacji, lub usunąć nazwę funkcji agregującej z nazwy zmiennej. Pod przyciskiem Opcje użytkownik może jeszcze wybrać tryb pracy procedury. Domyślnie procedura działa w trybie Uruchom i raportuj, czyli procedura dokonuje zmian w pliku i pokazuje podsumowanie w oknie wynikowym.
Przydatną opcją jest uruchomienie testowe. Opcja ta pokazuje planowane zmiany bez ich faktycznego zastosowania w pliku. Dodatkowo można zdecydować, jak procedura ma postępować w przypadku wykrycia duplikatów zmiennych. W przypadku, gdy wystąpią, powtarzające się nazwy mogą być numerowane lub pomijane. Opcja Nieprawidłowe nazwy pozwala określić, czy procedura ma zatrzymać się przy błędach lub sama je naprawić, na przykład gdy nazwa jest zbyt długa. W oknie głównym procedury jest również dostępna opcja zapisania kopii zapasowej zbioru danych, która zapisuje oryginalny zbiór danych w osobnym pliku, co pozwala łatwo wrócić do wersji sprzed zmian. Przejdźmy teraz do konkretów. W pierwszej kolejności skrócimy niektóre nazwy zmiennych, które zawierają mało przydatny sufiks informujący, jakiego rodzaju było to pytanie w programie do ankietowania. W tym celu wybierzmy zestaw dziewięciu zmiennych, które mają w nazwie grid question i przenieśmy je do pola zmienne do przekształcenia. Następnie klikamy na przycisk Anonimizuj. Wybieramy opcję Przytnij i wpisujemy liczbę cztery, aby zostawić tylko cztery pierwsze znaki w nazwie. Klikamy OK, następnie wskazujemy miejsce zapisu kopii zapasowej i klikamy OK. W oknie wynikowym widzimy tabelę z porównaniem. Kolumna pierwsza to nazwy oryginalne, kolumna druga nowe nazwy. Dzięki temu łatwo sprawdzimy, czy transformacja przebiegła zgodnie z oczekiwaniami. Wróćmy do procedury i tym razem zajmijmy się zmiennymi ze słowem question w nazwie. Wybierzmy je z listy i przenieśmy na prawą stronę. Następnie klikamy na opcję Połącz zastąp i wybieramy opcję Zastąp ciąg znaków. W pole Znajdź wpisujemy question, a w pole Zastąp literę P. Klikamy OK i jeszcze raz OK, aby wykonać procedurę. Ponownie widzimy okno wyników z podsumowaniem działania procedury, której rezultatami tym razem jest zmiana słowa question na literę P. Zostały jeszcze w zbiorze danych zmienne, które mają różną wielkość liter, znaki specjalne oraz polskie znaki diakrytyczne. Będziemy chcieli te nazwy zmiennych wystandaryzować. Wybieramy cztery ostatnie zmienne z listy po lewej i przenosimy je do pola po prawej. Następnie zaznaczamy opcję Konwertuj i przechodzimy do definiowania opcji. Chcemy usunąć znaki specjalne z nazw zmiennych, więc wybieramy opcję Znaki specjalne i zostawiamy domyślnie wybraną opcję Wyczyść. Aby uspójnić nazwy zmiennych pod względem wielkości liter, wybieramy opcję Konwertuj w obszarze Zamień wielkość liter. Ostatnią opcją, jaką wybieramy w tym oknie, jest konwertowanie polskich znaków diakrytycznych. Po wybraniu tej opcji klikamy OK i jeszcze raz OK. Otrzymujemy w raporcie listę starych i nowych nazw zmiennych. Wszystko wygląda poprawnie. Nazwy są ujednolicone, bez polskich znaków i znaków specjalnych.
Podsumowując, procedura zastąp nazwy pozwala w szybki sposób uporządkować nazwy zmiennych, niezależnie od tego, czy potrzebujemy je skrócić, zanonimizować, ujednolicić, czy po prostu oczyścić z niepotrzebnych znaków. Dzięki trybowi testowemu możemy bezpiecznie sprawdzić, jakie zmiany zostaną wprowadzone, a opcja zapisu kopii zapasowej daje nam pewność, że niczego nie stracimy. Procedura może być szczególnie przydatna, gdy pracujemy na zbiorach danych importowanych z zewnętrznych źródeł i chcemy szybko przygotować nazwy zmiennych do dalszej analizy.